Czy wiesz, że zwykłe gotowanie może sabotować twoje zdrowie? To, co wydaje się nieszkodliwe, kropla oleju na patelni czy odrobina dressingu do sałatki może w rzeczywistości być jednym z największych wrogów twojej prostaty. Miliony mężczyzn na całym świecie cierpią na problemy z prostatą, nie mając pojęcia, że jeden z głównych winowajców może znajdować się w ich własnej kuchni. Czy nadal uważasz, że te oleje są tak zdrowe, jak się je przedstawia? Czy zdarzyło ci się ich używać, myśląc, że są dobre dla organizmu? Podziel się swoją opinią w komentarzach, chcę poznać twoje zdanie. A teraz, gdy już o tym wiesz, powiedz mi, czy nadal uważasz, że te oleje są tak zdrowe, jak twierdzą ich producenci? Czy kiedykolwiek używałeś któregoś z nich, myśląc, że to dobry wybór dla twojego organizmu? Napisz w komentarzach, chcę poznać twoją opinię. Czy słyszałeś kiedyś, że to, co jesz, może mieć bezpośredni wpływ na zdrowie twojej prostaty? Może wydawać się to przesadą, ale nauka jasno pokazuje, że to prawda. Badanie opublikowane w 2018 roku w czasopiśmie naukowym The Prostate ujawniło niepokojącą zależność. Nadmierne spożycie kwasów tłuszczowych omega-6 jest bezpośrednio związane ze wzrostem objętości prostaty. Teraz wyobraź sobie, że ten proces zachodzi w twoim ciele po cichu, bez żadnych wyraźnych sygnałów ostrzegawczych. Powoli, ale nieubłaganie, ten przewlekły stan zapalny może prowadzić do łagodnego rozrostu gruczołu krokowego, BPH, schorzenia dotykającego miliony mężczyzn na całym świecie. Jeśli masz więcej niż 50 lat, powinieneś zwrócić na to szczególną uwagę. Te uporczywe problemy z oddawaniem moczu, wstawanie kilka razy w nocy do toalety, uczucie, że pęcherz nigdy nie opróżnia się do końca, wszystko to może być pogłębiane przez nadmiar omega-6 w twojej diecie. Ale czy myślisz, że to koniec złych wiadomości? Niestety, nie. Szkodliwy wpływ oleju z pestek winogron wykracza daleko poza samo powiększenie prostaty. Może on zakłócać kluczowy proces biologiczny twojego organizmu, apoptozę. Jeśli nigdy wcześniej nie słyszałeś tego terminu, już tłumaczę. Apoptoza to nic innego jak naturalny mechanizm eliminacji uszkodzonych komórek. To swoista linia obrony organizmu, która zapobiega namnażaniu się wadliwych komórek i pomaga utrzymać zdrową równowagę. Ale zgadnij, co się dzieje, gdy ten proces zostaje zaburzony.
Tak, dokładnie, uszkodzone komórki nie są skutecznie usuwane i mogą się niekontrolowanie rozmnażać, co prowadzi do zwiększonego ryzyka poważnych chorób, w tym raka prostaty. Czy wiedziałeś o tym wcześniej? Czy kiedykolwiek używałeś oleju z pestek winogron, myśląc, że to zdrowa alternatywa? Daj mi znać w komentarzach, chcę poznać twoje zdanie. Wiele osób sięga po ten olej w przekonaniu, że to najlepszy wybór, nie mając pojęcia o jego długoterminowych skutkach dla organizmu. Ale teraz, gdy masz tę wiedzę, podejmowanie świadomych decyzji staje się znacznie łatwiejsze. Czy naprawdę warto nadal spożywać coś, co może negatywnie wpływać na twoje zdrowie, nie dając żadnych ostrzegawczych sygnałów? Skoro już wiesz, jakie zagrożenia kryją się w niektórych olejach roślinnych, samo uświadomienie sobie problemu to dopiero początek. Pora działać. Małe zmiany w codziennym żywieniu mogą przynieść ogromne korzyści i pomóc chronić twoje zdrowie na dłuższą metę. Pierwszym krokiem jest świadome wybieranie tłuszczów, które spożywasz na co dzień. Zamiast zaopatrywać swoją kuchnię w rafinowane, wysoko przetworzone oleje, dlaczego nie zacząć korzystać z naturalnych i korzystnych dla zdrowia alternatyw? Oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia, olej z awokado i olej kokosowy to świetne zamienniki. Nie są one poddawane agresywnej obróbce chemicznej, a dodatkowo zawierają składniki pomagające redukować stany zapalne i przywracać równowagę w organizmie. Kolejną kluczową zmianą jest zwiększenie spożycia produktów bogatych w kwasy tłuszczowe omega-3. Jeśli myślisz, że tylko osoby na diecie lub sportowcy powinni się tym przejmować, pomyśl jeszcze raz. Omega-3 to silny sprzymierzeniec twojej prostaty, ponieważ działa przeciwzapalnie i przeciwdziała skutkom nadmiaru omega-6. Tłuste ryby, takie jak łosoś, sardynki i tuńczyk, są doskonałym źródłem tego cennego składnika. Jeśli nie jesz ryb zbyt często, możesz dodać do swojej diety siemię lniane i nasiona chia, które również zawierają dużą ilość omega-3. I teraz pytanie do ciebie. Czy te produkty są już częścią twojego codziennego jadłospisu, czy nadal jesteś uzależniony od olejów rafinowanych? Daj mi znać w komentarzach. I to nie wszystko. Jeśli naprawdę chcesz chronić swoją prostatę, musisz unikać smażonych potraw i rafinowanych olejów na wszelkie możliwe sposoby.
Jesz ten chrupiący pączek prosto z oleju albo złocista frytka ociekająca tłuszczem. Może smakować wyśmienicie, ale czy warto płacić za to własnym zdrowiem? Cena, jaką może zapłacić twoja prostata, jest znacznie wyższa, niż myślisz. Najlepszym rozwiązaniem jest wybieranie zdrowszych metod przygotowywania posiłków, pieczenie, grillowanie lub gotowanie na parze. Dzięki temu nie tylko zachowasz wartości odżywcze jedzenia, ale także unikniesz spożywania szkodliwych tłuszczów, które mogą prowadzić do przewlekłych stanów zapalnych. Jest jeszcze jedna rzecz, o której wiele osób zapomina – czytanie etykiet. Ile razy kupiłeś jakiś produkt, nawet nie sprawdzając jego składu? Więcej, niż chciałbyś przyznać. Niestety, rafinowane oleje często są ukryte w żywności przetworzonej, a takie określenia jak częściowo utwardzone czy zawiera tłuszcze trans to sygnały ostrzegawcze, które powinny natychmiast przyciągnąć Twoją uwagę. Te substancje mogą mieć bezpośredni negatywny wpływ na Twoją prostatę, przyczyniając się do jej powiększenia i rozwoju stanów zapalnych. Od dziś zwracaj na to uwagę, zanim wrzucisz coś do koszyka w sklepie. Nie czekaj, aż pojawią się pierwsze objawy, aby coś zmienić. W wielu przypadkach, gdzie problemy stają się odczuwalne, może być już za późno na proste rozwiązania. Profilaktyka to najlepsza broń, jaką masz w walce o zdrową prostatę. Zdrowa dieta i regularne wizyty u lekarza to dwa kluczowe filary dbania o swoje ciało. Teraz powiedz mi szczerze, czy wykonujesz regularne badania kontrolne, czy odwiedzasz lekarza dopiero wtedy, gdzie coś zaczyna ci przeszkadzać? Odpowiedz w komentarzach. Badania pokazują, że ponad połowa mężczyzn po 50 roku życia rozwija w pewnym stopniu łagodny rozrost gruczołu krokowego, BPH, schorzenie, które powoduje trudności z oddawaniem moczu, stany zapalne, a nawet może zwiększać ryzyko raka prostaty. Ale mało kto zdaje sobie sprawę, że niektóre oleje roślinne mogą bezpośrednio przyczyniać się do tego problemu. W tym filmie ujawnimy trzy najgorsze oleje dla zdrowia Twojej prostaty, składniki powszechne w większości kuchni, które mogą przyspieszać ciche stany zapalne i negatywnie wpływać na jakość życia. Jeśli chcesz uniknąć bezsennych nocy, ciągłych wizyt w toalecie i poważniejszych problemów w przyszłości, zostań z nami do końca, ponieważ ta informacja dosłownie może uratować Twoje zdrowie. Jeśli teraz otworzysz swoją kuchenną szafkę, jest duża szansa, że znajdziesz w niej butelkę oleju sojowego lub kukurydzianego. W końcu są to jedne z najczęściej używanych olejów na świecie.
Ale co byś powiedział, gdybym powiedział ci, że mogą one sabotować twoje zdrowie, a ty nawet o tym nie wiesz? Pomyśl przez chwilę, czy ty lub ktoś, kogo znasz, ma trudności z oddawaniem moczu, budzi się kilka razy w nocy, żeby pójść do toalety, lub ma wrażenie, że pęcherz nigdy nie opróżnia się do końca. Te objawy mogą być związane z twoją codzienną dietą, a jeden z największych winowajców może znajdować się właśnie w twojej kuchni. Czy używasz oleju sojowego lub kukurydzianego w swoim domu? Jeśli tak, jak często? Daj mi znać w komentarzach, chcę wiedzieć. Główny problem z tymi olejami polega na tym, że są one przepełnione kwasami tłuszczowymi omega-6, składnikiem niezbędnym dla organizmu, ale w nadmiarze mogącym stać się prawdziwym koszmarem dla twojej prostaty. Nasze ciało potrzebuje równowagi między kwasami omega-6 a omega-3, aby funkcjonować prawidłowo. Idealny stosunek to 1:1. Jednak współczesna dieta całkowicie zaburzyła ten balans, obecnie wynosi on nawet 16:1 lub więcej. Teraz pytanie do ciebie, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jaki wpływ ma to na twoje ciało? Badania opublikowane w Journal of the National Cancer Institute wykazały, że wysoki poziom kwasów omega-6 może przyspieszać procesy zapalne w prostacie, prowadząc do powiększenia gruczołu krokowego i zwiększając ryzyko chorób, w tym raka prostaty. Oznacza to, że to, co codziennie wrzucasz na patelnię, może w sposób niezauważalny przyczyniać się do problemów takich jak trudności z oddawaniem moczu i częsta potrzeba wizyt w toalecie, zwiększone ryzyko infekcji układu moczowego, spadek jakości życia seksualnego z powodu stanu zapalnego prostaty. Co o tym myślisz? Czy kiedykolwiek słyszałeś o tym wcześniej? Napisz w komentarzach. A teraz nadchodzi najbardziej szokująca informacja. Olej sojowy stanowi prawie 60% wszystkich olejów spożywanych na świecie. To oznacza, że miliony mężczyzn, nieświadomie, każdego dnia dostarczają swojemu organizmowi składniki, które mogą wywoływać cichy stan zapalny i prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych w przyszłości. Jeśli do tej pory myślałeś, że te oleje są nieszkodliwe, ta informacja mogła cię zaskoczyć. A teraz powiedz mi, czy kiedykolwiek miałeś problemy z oddawaniem moczu lub znasz kogoś, kto się z nimi zmaga? Napisz w komentarzach, chcę poznać twoją historię. Wielu ludzi uważa, że olej rzepakowy to zdrowy wybór. W końcu od lat jest reklamowany jako przyjazny dla serca i bogaty w dobre tłuszcze.
Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak naprawdę wygląda jego produkcja? Prawda może cię zaskoczyć. Większość olejów rzepakowych dostępnych na rynku przechodzi przez niezwykle agresywne procesy przemysłowe, w których wykorzystuje się ekstremalnie wysokie temperatury oraz rozpuszczalniki chemiczne, takie jak heksan, substancja pochodząca z ropy naftowej. Teraz pomyśl, czy codziennie spożywałbyś produkt, który przeszedł tak intensywną obróbkę chemiczną? To jeszcze nie wszystko. W trakcie procesu rafinacji naturalne tłuszcze obecne w oleju rzepakowym są modyfikowane, a w wielu przypadkach zamieniają się w tłuszcze trans, jeden z najbardziej szkodliwych rodzajów tłuszczu dla organizmu. Badanie opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że spożywanie tłuszczów trans powoduje wzrost stanów zapalnych w organizmie i może znacznie nasilić objawy łagodnego przerostu prostaty, BPH. Ale czy wiedziałeś, że te tłuszcze mogą również wpływać na twoje hormony? Tak, to prawda. Spożycie tłuszczów trans może podnieść poziom DHT, dihydrotestosteronu, hormonu odpowiedzialnego za powiększanie prostaty. W praktyce oznacza to, że bez świadomości możesz przyczyniać się do przerostu prostaty, co prowadzi do trudności z oddawaniem moczu i zwiększonego ryzyka poważniejszych problemów zdrowotnych. Teraz twoja kolej. Powiedz mi w komentarzach, czy kiedykolwiek używałeś oleju rzepakowego, myśląc, że to zdrowy wybór. Czy słyszałeś wcześniej o tych zagrożeniach? Wiele osób spożywa ten olej, nie zdając sobie sprawy z tego, jak jest przetwarzany i jakie może mieć konsekwencje dla zdrowia. Etykiety z napisem i dobry dla serca nie zawsze mówią całą prawdę. Czy naprawdę warto ślepo wierzyć w te zapewnienia? Jeśli naprawdę zależy Ci na zdrowiu, może nadszedł czas, aby dokładniej przyjrzeć się swoim wyborom i poszukać bardziej naturalnych alternatyw. Podobna sytuacja dotyczy oleju z pestek winogron. Jest lekki, ma neutralny smak i wysoki punkt dymienia, co sprawia, że wiele osób uważa go za zdrową opcję do gotowania i przyprawiania sałatek. Ale czy na pewno jest taki nieszkodliwy? Niewiele osób wie, że zawiera jedną z najwyższych ilości kwasów tłuszczowych omega-6 spośród wszystkich olejów roślinnych, aż 70%. I teraz pytanie do ciebie, czy zdawałeś sobie sprawę, że nadmiar omega-6 może być ogromnym zagrożeniem dla twojego zdrowia? Ten brak równowagi tworzy stan zapalny w organizmie, a jednym z pierwszych narządów, które odczuwają jego skutki, jest prostata. Badanie opublikowane w czasopiśmie naukowym The Prostate wykazało, że nadmierne spożycie omega-6 jest bezpośrednio związane ze wzrostem objętości prostaty.
Oznacza to, że olej, który wydaje się zdrowym wyborem, może po cichu przyczyniać się do problemów takich jak trudności z oddawaniem moczu, większe ryzyko infekcji, a nawet poważniejsze powikłania. Ale to jeszcze nie koniec. Nadmiar omega-6 może również zaburzać proces apoptozy, czyli naturalnej śmierci uszkodzonych komórek. Innymi słowy, może sprzyjać niekontrolowanemu rozrostowi komórek i zwiększać ryzyko powstawania groźnych chorób. To, co codziennie ląduje na twoim talerzu, ma znacznie większy wpływ, niż ci się wydaje. Chcesz przez lata zmagać się z problemami z prostatą, czy wolisz wprowadzić drobne zmiany już teraz, aby cieszyć się długim i zdrowym życiem? Wybór należy do ciebie. Jeśli te informacje były dla ciebie przydatne, udostępnij je znajomym i rodzinie. Każdy mężczyzna powinien to wiedzieć. Im więcej osób będzie świadomych tych zagrożeń, tym więcej żyć może zostać uratowanych. Dbaj o swoje zdrowie, nikt nie zrobi tego za ciebie.